Wielka rewolucja komunikacyjna na liniach organizowanych przez Związek Komunalny Komunikacja Międzygminna w Chrzanowie zapowiadana była od dłuższego czasu. Miało to być rozwiązanie, które odpowie na potrzeby pasażerów na terenie gmin, w których organizowana jest komunikacja, czyli Chrzanowa, Trzebini i Libiąża. Zewnętrzna firma przeprowadziła więc audyt. Były to ankiety zarówno bezpośrednie z pasażerami na przystankach, jak i internetowe. Na tej podstawie zaproponowano nowe rozwiązania organizacji komunikacji. Jak się okazało, przynajmniej na razie, nic z nich nie wejdzie w życie, bo nie ma zgody na takie zmiany wszystkich gmin wchodzących w skład Z K K M. Co więcej, już według pracowników związku niektóre propozycje są nietrafione, jak choćby w przypadku linii dziewięć.
Obecnie jeździła przez całe miasto, o, ostatnio nie wszystkimi kursami, ale większością. Obsługiwała Plac Tysiąclecia, ZUS i Sienną, a miałaby pomijać te ważne przystanki, no to ja też osobiście i moi pracownicy nie jesteśmy przekonani, czy audytor zewnętrzny prawidłowo to zdefiniował.
Zmian nie da się wprowadzić bez zgody finansujących jej organizacje samorządów z trzech gmin, a tu jedności nie ma.
Burmistrz Libiąża ocenił dotychczasowy układ komunikacyjny w Libiążu jako właściwy i wystarczający. I do tego negatywnie zaopiniował przedłożone przez firmę zewnętrzną rozkłady jazdy. No to wyklucza, taka opinia wyklucza możliwość dokonywania zmian.
Rozważano wprowadzenie zmian tylko w pozostałych gminach, ale jak się okazało, poszczególne połączenia są ze sobą powiązane i trudno jest nagle wykluczyć jedną gminę. Problemów jest zresztą więcej, bo burmistrz Trzebini proponuje na przykład ograniczenie niektórych linii tylko do Trzebini, co spowoduje wykluczenie miejscowości w gminie Chrzanów. Z kolei Chrzanów chce nowych połączeń, ale to oznacza konieczność utworzenia nowych przystanków, co trwa.
Pan burmistrz Robert Maciaszek chciałby, żeby to wdrażać jak najszybciej, ale z kolei też oficjalnie powiadomił, że ostatecznie tymczasem nie może zaopiniować pozytywnie przygotowanej propozycji remarszrutyzacji, dlatego że najpierw, i to słuszne, musi dokonać uzgodnień z zarządcami dróg różnej kategorii, bo autorzy opracowania wskazali konieczność lokalizacji nowych przystanków komunikacyjnych.
Jeśli do tego dołożymy komplikacje, jakie wprowadzają dwie inwestycje związane z komunikacją, czyli trwająca już budowa centrum przesiadkowego w Trzebini i planowana na przyszły rok budowa nowego dworca autobusowego w Chrzanowie, co wymusi zmianę części tras autobusowych, nie trudno się domyślić, że szans na szybkie wprowadzenie rewolucji komunikacyjnej na razie nie ma. Dlatego wrześniowe rozkłady jazdy autobusów Z K K M czekają tylko kosmetyczne zmiany.
Pracujemy i sukcesywnie na niektórych liniach komunikacyjnych Pojawiają się kosmetyczne zmiany, nie rewolucyjne, a kosmetyczne, takie, które zapewniają lepsze przesiadki. Analizowane są wszelkie połączenia komunikacyjne, no jak, jak niedawno wdrożone modyfikacja połączenia linii trzydzieści jeden i trzydzieści jeden B, które jeżdżą do szpitala. Uwzględniliśmy słuszny wniosek, że po godzinie szesnastej piętnastka przyjeżdżająca z Trzebini nie gwarantowała przesiadki dla tych, którzy chcieli jechać na osiedle Młodości.
Czy ogromny projekt zmian komunikacyjnych w ramach remarszrutyzacji linii trafi na półkę, czy może uda się wprowadzić choć część proponowanych tam rozwiązań, czas pokaże. Na pewno jednak nie nastąpi to szybko.